Cześć, tu Ania. Witam na kanale Psychologia codziennym językiem. Dzisiaj opowiem o mojej drugiej miłości poza sportem, czyli muzyce. Towarzyszy mi ona codziennie, a na pewno z Wami też jest. I nie dziwi Was widok na przykład pływaka, który ma słuchawki na uszach przed zawodami, czy biegaczy, którzy właśnie biegają w rytm muzyki. Zobaczymy, jak można ją wykorzystywać w sporcie, ale też w życiu codziennym. Zapraszam. Muzyka to, mówiąc prosto, ciąg dźwięków śpiewanych lub granych na instrumentach, tworzących pewną kompozycyjną całość. Składa się z pięciu podstawowych elementów: melodii, rytmu, tempa, dynamiki oraz harmonii. Melodia to to, co potrafimy zanucić lub zagwizdać. To nuty danego utworu. Tempo to prędkość, z jaką muzyka jest grana. Mierzymy ją dzięki ilościom uderzeń na minutę. Harmonia natomiast nadaje taką emocjonalną formę muzyki, czyli wywołuje wtedy w nas konkretny nastrój. Radosny, smutny. Rytm to sposób, w jaki rozkładają się akcenty w utworze, a sama dynamika ma wiele wspólnego z energią, która jest przekazywana przez muzyków, czyli na przykład głośnością instrumentów i właśnie tym, jak oni to będą przekazywać. Istnieje nawet oddzielna dziedzina psychologii, psychologia muzyki, która zajmuje się oddziaływaniem muzyki na człowieka, fazami rozwoju słuchu czy uwarunkowaniami psychologicznymi ludzi tworzących i wykonujących muzykę. Podczas słuchania i wykonywania muzyki uruchamia się wiele ośrodków w naszym mózgu. Nasza prawa półkula to taki słuchacz, czyli odpowiada przede wszystkim za odbiór i rozpoznawanie właściwości muzycznych. Rozpoznaje tutaj melodię, harmonię, tempo i nagle wiemy, jaka melodia jest grana. Kiedy ośrodki słuchowe, czyli ta pierwsza i drugorzędowa kora słuchowa prawej półkuli zostają uszkodzone, to następuje właśnie utrata zdolności muzycznych związanych przede wszystkim z odbiorem muzyki. Nasza lewa półkula tworzy muzykę, czyli bierze aktywnie udział w kodowaniu muzyki, na przykład kiedy gramy na gitarze. Zasadniczą rolę odgrywa tutaj tak zwana okolica Broki, ośrodek w mózgu odpowiedzialny za tworzenie i prawidłowość komunikatów językowych oraz okolica Wernickiego, która jest ważna dla rozumienia mowy. Przeprowadzono badania, rezonans magnetyczny i puszczano badanym muzykę. Zaobserwowano wtedy znaczne pobudzenie mózgu w obszarach związanych z odczuwaniem przyjemności, czyli tak zwanym układzie nagrody. Podczas słuchania muzyki uaktywniają się również obszary odpowiedzialne za złożone emocje czy kontrolę emocjonalną. Ale jest to związane właśnie z tym, że my tą muzykę odbieramy personalnie, odbieramy ją dla nas indywidualnie i ona nam się też z czymś kojarzy.
Może być ona także pomocna w terapii problemów związanych z mową. Być może zauważyłeś, że osoby, które mają problem z jąkaniem się, to nagle, gdy śpiewają, ten problem znika. Dzieje się tak dlatego, że za mowę i śpiew odpowiadają odrębne ośrodki w mózgu. Muzyka była znana już od starożytności i upowszechniła się w bardzo wielu dziedzinach życia, jak edukacja, religia, rozrywka, czy też osiągnięcia sportowe. Była nieodłącznym elementem igrzysk starożytnych olimpijskich, gdzie niektórym wydarzeniom towarzyszyły rytmiczne oklaski czy uderzenia w bębny, mające zagrzewać do rywalizacji i nadające jej rytm. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o ten aspekt, to niewiele się zmieniło, nawet podczas obecnych zawodów, gdzie puszczana jest właśnie energiczna muzyka. Nie bez znaczenia pozostają tutaj także utwory o charakterze emocjonalnym, na przykład przy dekoracji, czyli odśpiewanie hymnu. Dzięki muzyce na pewno możemy wiele udoskonalić w naszym treningu czy podczas zawodów, ale także w naszym codziennym życiu. Każdemu z nas zdarza się po ciężkim dniu właśnie posłuchać jakiejś ulubionej melodii, czy rano, żeby się pobudzić do działania, coś właśnie energicznego. Wyróżniamy kilka obszarów, gdzie możemy skorzystać z muzyki, jeżeli chodzi właśnie o sport. Po pierwsze, muzyka pomaga w zdystansowaniu się, w umysłowym odcięciu od odczuć, od nadmiaru bodźców, które do nas dopływają, od kibiców, presji. Możemy wtedy spokojnie skupić się na swoim występie. Radzimy sobie wtedy również z rozpraszającymi myślami i włączamy się w działanie, w ten rytm, tempo tego utworu. Nasza koncentracja zawęża się do skupienia właśnie na działaniu. Co ciekawe, odpowiednio dobrana muzyka, która ma taki motywujący charakter, może przyczynić się do wzrostu wytrzymałości nawet o 15%. A najczęściej stosowanym metrum w muzyce w sporcie to jest metrum 4/4, czyli taki równy, mocny rytm. Muzyka poprawia również nasz nastrój, z czego korzystamy często na co dzień. Interesujące jest to, że gdy mamy taką aktywność fizyczną do maksymalnie 75% VO2 max, czyli to jest maksymalna wydolność tlenowa, która trwa co najmniej 30 minut, to wtedy muzyka skutecznie pomaga redukować lęk i napięcie w ciele, a także wydzielane są endorfiny i poprawia się nasz nastrój. Okazuje się, że muzyka zmniejsza też uczucie wysiłku o 10%, ale przy ćwiczeniach właśnie, które mają poniżej 75% VO2 max. Jeżeli jest więcej, to wtedy nadal trening jest żmudny i trudny, ale staje się przyjemniejszy. Muzyka reguluje także nasze pobudzenie i jest to mocno związane z dystansowaniem się i odcięciem od rzeczywistości. Mówiąc ogólnie, głośna, rytmiczna muzyka może służyć jako stymulant i nas pobudza do działania, a delikatna, ta powolna działa jak środek uspokajający. Obniża nasz poziom pobudzenia. Ale po pierwsze musimy bardzo dobrze obserwować nasz organizm, bo wtedy wiemy, czy potrzebujemy właśnie uspokojenia czy pobudzenia i wtedy dobieramy odpowiednią muzykę. Oczywiście tempo i rytm mają znaczenie i są takie utwory, które mają takie predyspozycje do tego, żeby takimi być, ale ważne jest też znaczenie danego utworu dla nas. Nasze skojarzenia, bo nie tylko ten rytm, ale także słowa czy moment, kiedy go słuchaliśmy.
Fajnie jest właśnie tworzyć listę utworów pobudzających i uspokajających typowo dla nas, żebyśmy mogli wtedy właśnie te playlisty wykorzystywać. Dzięki muzyce możemy także synchronizować swoje działania z tempem słuchanej muzyki, co przydaje się szczególnie, gdy uprawiamy dyscyplinę wymagającą długotrwałego powtarzania jakiejś czynności. Na przykład kolarstwo, biegi długodystansowe. Ludzie wykazują bardzo silną tendencję do reagowania w rytm muzyki, a ta skłonność właśnie może być wykorzystywana, żeby tworzyć rytm biegu. Bardzo fajnym tutaj przykładem jest taka biegaczka średniodystansowa, która miała właśnie problem z utrzymaniem tempa biegu i pomogły w tym konkretny utwór. Czyli na przykład średni 60-sekundowy i 400-metrowy interwał w jej przypadku przeliczało się na około 200 kroków i wybierała utwory o tempie 100 uderzeń na minutę, czyli jeden beat na dwa kroki. I tutaj na przykład dobrym hitem okazało się Single Ladies Beyoncé, a przy długich biegach, gdzie był jeden beat na jeden krok, była piosenka Beat It Michaela Jacksona. Oczywiście podczas zawodów nie można było słuchać muzyki i wtedy okazuje się, że pomocna jest umiejętność wizualizacji i wyobrażania danego utworu. Pomaga to wtedy na przykład właśnie w biegu, w zachowaniu tego tempa, swojego biegu, nie zwracania uwagi, nie dostosowywania się do przeciwniczek. To one wtedy do nas się będą dostosowywały. Omówiłam wiele zalet muzyki, jednak są momenty, kiedy może ona przeszkadzać. Zbyt głośna muzyka może rozpraszać. Być może znacie ten mechanizm. Gdy kierujecie autem, musicie wykonać bardzo skomplikowany manewr i nagle ściszacie radio. Przed startem biegaczy na stadionie również panuje absolutna cisza. Oczywiście jest to związane z tym, żeby słyszeć sygnał startu, ale także dobrze przygotowywać się do niego. Głośna muzyka, na przykład na siłowni, gdy mamy się uczyć nowych złożonych ćwiczeń i poprawności wykonania, przeszkadza w ich zapamiętywaniu. Czyli jeżeli musimy czegoś nowego się nauczyć, jest to złożone, lepiej zrobić to na początku w ciszy i skupić się na reakcjach właśnie swojego organizmu. Pamiętajmy również o tym, że nie każdy lubi słuchać muzyki podczas wysiłku. Niektórzy wolą wsłuchiwać się w reakcję i zachowanie swojego organizmu, oddechu, być w danym miejscu i czasie. Nie jest to nic złego i jak najbardziej fajnie jest w ten sposób tak samo wykonywać ćwiczenia fizyczne. A co jeżeli chodzi o nasze preferencje dotyczące muzyki? Wpływa na to wiele czynników. Jednym z dominujących jest na pewno nasz wpływ towarzyski, czyli chętniej słuchamy muzyki, taką jaką słuchają nasi bliscy przyjaciele. Nie bez znaczenia pozostaje tutaj wychowanie i rodzaj słuchanej muzyki w domu rodzinnym. Kluczowe jest także promowanie przez media konkretnych typów utworów, czyli to właśnie oni też kształtują nasz gust muzyczny. Nie bez znaczenia jest także osobowość. Według Eysencka ekstrawertycy szukają stymulacji, dlatego cenią sobie muzykę głośną, rytmiczną, żywiołową, a introwertycy łagodniejszą i powolniejszą. Jednak ta teoria nie znajduje zawsze zastosowania i ważniejsze okazują się tutaj inne składowe osobowości, temperament czy właśnie wychowanie. Do usłyszenia za tydzień, a za chwilę krótki dodatek.
Pracować nie chciałem, włóczyłem się, za to do puszki zamykano mnie. Za to zwykle zamykano mnie.